Mateusz Kaniowski, MMAPL, razem ze mną KASTI i nagle twój temat walki z Jongmenem odchodzi na bok, bo ja tutaj tylko trochę śledzę konferencję, bo zawsze robię wywiady podczas ich i widzę, że tam jakaś była wielka zadyma z Krychą.
Nie no, jakąś wielką zadymą bym tego nie nazwał. Ten idiota po prostu chciał się popisać, pokazać tutaj jakieś swoje frontalne kopnięcie, po czym zaczął uciekać, kiedy zacząłem do niego podchodzić. Także myślę, że nie ma o czym rozmawiać, nawet na ten temat, szczerze mówiąc.
A dostałeś?
Tak, dostałem, przyjąłem tutaj na rękę. Ale zaczął uciekać, także...
Ja ostatnio widziałem twój filmik, jak ty go obrażasz w trailerze i się zastanawiam, skąd się w ogóle wzięła geneza waszego konfliktu.
Geneza konfliktu się wzięła stąd, że miałem na początku walczyć z Krystianem na Fame MMA 2, po czym doznał kontuzji. Na korytarzu po tej walce powiedziałem Krystianowi, że no to super, zobaczymy się na następnej gali, zawalczymy. Wtedy zaczęła mu przeszkadzać moja waga, mimo że wcześniej mu to nie przeszkadzało, mówił, że wolałby walczyć z kimś lżejszym w swojej wadze. Okej, zrozumiałem to i tak dalej. Później Krycha nie miał przeciwnika na Fame MMA 3, więc napisałem do niego z propozycją, czy byśmy mogli jednak zawalczyć, bo ludzie chcą zobaczyć tą walkę. No i tutaj powiedział, że mam za mały fame i on nie będzie ze mną walczył. No i teraz tak naprawdę dostałem walkę z Jongmenem na ostatnią chwilę, bo Krycha nie chciał przyjąć tej walki, bał się po prostu tutaj Jongmena i nie przyjął tej walki. Także ja wziąłem to za niego, stąd też ten mój tutaj pocisk w trailerze.
Bał się Jongmena?
Tak, bał się Jongmena, nie chciał przyjąć tej walki, bo gdzieś tam przeszkadzał mu 5 kg różnicy bodajże. Także no znowu ta wymówka gdzieś tam z wagą. Ja powiem szczerze, także też walczyłem z Lupą, który w dniu ważenia ważył, rano przed ważeniem ważył 15 kg więcej ode mnie i zdaję sobie oczywiście sprawę z konsekwencji walki z taką osobą, no ale u Krystiana, prozawodnika, wielkiego fightera, myślę, że to nie jest jakiś wielki problem, no a jednak nie przyjął tej walki.
No właśnie, Krystian kiedyś w wywiadzie ze mną powiedział, że jak ktoś podejdzie i mu powie w twarz to wszystko, co piszą ludzie w internecie, to od razu, tu cytat, dostanie w cymbał.
Wie pan co, przed chwileczką, nie wiem, czy pan tutaj był, podszedłem do niego tutaj na zapleczu i kiedy zacząłem z nim rozmawiać, nie wiem, on coś tam mamrotał w ogóle pod nosem, zaczął stąd uciekać. Uciekł stąd i dopiero na konferencji się odpalił, kiedy były kamery i tak dalej.
Nie pan Mateusz? Bardzo mi miło.
Kamil?
<laughs> W każdym razie powiedz mi, no tak, widziałem tą waszą spinę, mówiłeś mu sporo złych rzeczy, on tobie też, ale nic się takiego wielkiego nie stało.
Mi również?
Patrzyliście sobie, byłem w szoku, bo patrzyliście, mówiliście takie słowa do siebie, że żaden z was jednemu i drugiemu nie przyłożył, to aż cud. Za kamerami, nikt tego nie nagrywał.
No tak no... No, ale tutaj widziałeś tą spinę, o tym, tak.
No tak, dokładnie. Słyszałem dokładnie, co mówiliście, trzeba by wszystko wypikać.
No to widziałeś, zaczął po prostu uciekać, kiedy zacząłem. On w ogóle mówił jakieś idiotyzmy, ja nie wiem, co on w ogóle mamrotał. Ja do niego o jednej rzeczy, on o drugiej i zaczął uciekać. Także Ja na przykład, no ja nie jestem ogólnie, nie uważam się za zawodnika MMA, za jakiegoś fightera i tak dalej i też nie jestem osobą taką, żeby podchodzić, kogoś tam zaczepiać bez powodu i tak dalej. Natomiast Krystian tutaj ostatnio nas wyzywał mnie od cweli, od dziwek, powiedział, że będę rozliczony, więc postanowiłem, że do niego podejdę i zapytam, o co chodzi, no ale niestety skończyło się jak skończyło, że zaczął stąd uciekać, a jak zaczęła się konferencja, no to widziałeś, jak wyglądało.
Czyli co, chciałbyś walkę z nim na następnej gali na przykład?
Myślę, że mógłbym taką walkę przyjąć. Jak organizatorzy odpowiednio tutaj odpowiednią sumkę zaproponują, to nawet z takim debilem mogę się zmierzyć.
Dobrze. Zawsze mnie rozwalacie tymi fajnymi wstawkami. Już chcę zadać następne pytanie i nagle słyszę coś takiego i mnie to kompletnie wytrąca.
No tak to tutaj u nas bywa. Fame MMA, pozytywna atmosfera, pozytywne wariaty.
JONGMEN, śledzisz jego treningi?
Nie śledzę, wiem, że trenuję w dobrym klubie stójkowym w Warszawie w Uniku, bodajże, o ile się nie mylę, także na pewno tutaj stójkowo będzie dobrze przygotowany i też jeżeli będzie taka możliwość, to będę się chciał bić z nim właśnie w stójce ze względu na to, że chciałbym się też sprawdzić na pewno i no i też nie miałem w poprzedniej walce okazji gdzieś tam pokazać, co potrafię, także jeżeli będę miał taką możliwość, to chciałbym się bić w stójce.
Pokazałeś, że jesteś w stanie przetrwać taki furiacki atak. I myślisz, że JONGMEN też tak może zaatakować jak Lupa?
Nie, raczej tutaj po Youngmanie bym się tego nie spodziewał, jest mądrym, ułożonym gościem, nie mamy jakiejś spiny ze sobą, normalnie rozmawiamy, więc nie sądzę, żeby coś takiego próbował robić. Myślę, że JONGMEN tak samo jak ja się nastawia na sportową walkę.
No właśnie, ciekawe, czy się nie obraził, że cały temat zszedł na krychę i wy tam nic nie zdążyliście dobrze porozmawiać.
Nie, myślę, że nie. Myślę, że jest w porządku ziomeczkiem i raczej się nie obraził.
Wymarzony scenariusz na pojedynek?
No wygrać to w pierwszej rundzie i mieć to za sobą. Bardzo się cieszę też, że moja walka otwiera galę, bo to jednak nie ma tego stresu, to jest po prostu wejście, zawalczenie, koniec. Mogę oglądać później swobodnie galę i tak.
Najważniejsze jest oglądanie gali.
Tak, dokładnie tak, bo no, dzieją się takie cyrki, że po prostu trzeba to oglądać.
Co cię najbardziej interesuje z tej całej karty?
Tutaj na pewno walka Ambro Kasjo mnie bardzo interesuje, bo tutaj panowie mają taki dosyć spory konflikt i chętnie zobaczę, jak to będzie wyglądać, jak oni się będą bić z takim negatywnym nastawieniem do siebie.
A jak myślisz, kto wygra? Ja mam te pytania, to jest najczęstsze pytanie, jakie mi zadają ludzie. Kto wygra, Ambro czy Kasjo?
Nie mam nic osobiście do Ambro, ale uważam, że tutaj Kasjusz ma lepsze warunki fizyczne i jeżeli tylko te kopnięcia ogarną, bo on jest typowym pięściarzem, tak, trenował boks, jeżeli ogarną te kopnięcia, to ma tutaj większe szanse, uważam, na wygraną. Ale z kolei atutem Ambro jest to, że jest na pewno lżejszy, troszeczkę niższy, więc może być zwinniejszy i też te ciosy zadawać, więc no ale tutaj moim faworytem jest Kasjusz.
Skoro chcesz oglądać galę, to teraz jest konferencja. Nie zabieram więcej czasu.